Wszystko musi być dokładnie wysprzątane. W całym domu musi być błysk. Tato, a czemu mama tak wszystko dokładnie sprząta?
Syneczku, no nie pamiętasz, przecież dzisiaj przyjeżdża do nas ciocia.
O, no tak, to dzisiaj przyjeżdża ciocia Jane. A mama myśli, że posprzątanie domu coś pomoże. Przecież ciocia mieszka w super domu, jest bogata i ma dolary. Dolary?
Tak, syneczku, ciocia przyjedzie do nas ze Stanów.
O! Przestańcie tyle gadać, lepiej pomóżcie mi sprzątać. Jane niedługo u nas będzie. Ach, ciocia to ciocia. Najgorzej, że przyjedzie też nasz kuzyn. Kuzyn? To my mamy kuzyna?
Tak, ale jeszcze nie zdążyłeś go poznać.
Kochanie, czy ty możesz przestać tyle gadać? Lepiej jedź już na lotnisko.
Ale przecież samolot ląduje za trzy godziny.
No i co z tego? Ale lepiej, żebyś był wcześniej niż później.
No dobrze, to jadę.
Tato, tato, ja chcę jechać z tobą. Obawiam się, synku, że nie będzie miejsca w samochodzie. Ciocia Jane ma zawsze dużo bagaży. Może przywiezie nam jakieś fajne niespodzianki. Tak, niespodzianki, dzianki, dzianki, niespodzianki. Aniu, posprzątaj dokładnie swój pokój, żeby mi wstyd za ciebie nie było. Bla, bla, bla. Lepiej przygotuję coś na mojego kuzyna. Tylko co? Może jakąś mieszankę, dzięki której będzie miał biegunkę? <laughs> Coś muszę wymyślić. Mamusia, a co ty tutaj robisz? No jak to co? Przyszłam z ciastem. Przecież też chcę zobaczyć twoją kuzynkę z Ameryki. Dawno jej nie widziałam, na pewno się zmieniła i wygląda świetnie. Mamusia, co ty się tak ładnie dzisiaj ubrałaś? No wiesz, wypada przywitać gościa w stroju eleganckim. Ojej, to może ja też powinnam się przebrać? Nie, córeczko, tobie to już nic nie pomoże. O, babcia, cześć! Cześć, wnusiu. Zobacz, jakie ciasto upiekłam.
Kochanie, jesteśmy.
Ojej, już są! Chodźmy ich przywitać.
Miałaś rację z tymi bagażami.
Oh my god, jaka rodzinka! O rety, tego się nie spodziewałam! Sandra, jak to wyglądasz? Mogłabyś się trochę ogarnąć. O, Jane, jak zawsze miła.
A to z pewnością jest Anna. O, ale ty wyglądasz? Myślałam, że będziesz miała na sobie różowy strój i piękną fryzurę. Jesteś już nastolatką. E, ciociu, ja zdecydowanie bardziej wolę sportowe ciuchy albo moje ukochane ogrodniczki. Ciocia! O wow, to z całą pewnością jest Julian. Wyglądasz czadersko. Proszę, to niespodzianka dla ciebie. Wow, ciocia, dzięki, jest ekstra. Jordan, jak ty urosłeś! Kiedy ostatni raz cię widziałam, byłeś taki malutki. Aha. Jordan niestety nie lubi zbyt dużo mówić, a jest małomówny. Może to i lepiej. Ania, zobacz, zobacz, jaką dostałem niespodziankę, jaki prezent! No super. Anna, ty się niczym nie przejmuj, dla ciebie też mam niespodzianki. Proszę, tu jedna z nich. Dzięki, ciocia. O, Jordan, pokaż drugą torbę. Aha. A, to są akcesoria szkolne. Na pewno ci się spodobają. Dzięki, ciocia, zaraz rozpakuję.
No to co, może byśmy się kawy napili?
Coffee? O, a jak najbardziej. Jestem spragniona kawy. Po tej podróży jestem wykończona. O fuj, wszystko różowe. Nawet koszula nocna. Okropieństwo. O, może w drugiej torbie ukrywa się coś fajniejszego. Uuu, co to za strój? W ogóle do mnie nie pasuje. Anna, i co? Jesteś zadowolona z prezentów? Jasne, ciociu, są świetne. Jordan, chodź, pokażę ci, gdzie będziesz spał. Będziesz spał w moim pokoju. Aha. No dalej, dalej, chodź. O, jeszcze kawałek.
Wow.
Nie, to nie jest mój pokój, to pokój Ani. Wygląda jak piwnica.
A.
Mój pokój jest na samym końcu domu. O, tutaj.
Huh?
Mam łóżko piętrowe. Będziesz spał u góry czy na dole?
O.
To już wolę na dole. Okej, nie ma sprawy. No właśnie, kuzynka, a powiedz mi, gdzie ja będę spała? No tak sobie pomyślałam, że tu na kanapie będzie ci wygodnie.
Tu? Na kanapie? W tym przejściu? Oh my god! Ojej, czy to ci nie odpowiada? No cóż, nie będę ukrywać, że myślałam, że dasz mi jakieś wygodne łoże. Ta kanapa jest twarda. Co ty opowiadasz? Jest mięciutka. No, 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 ja nie chcę tu spać.
Kochanie, niech Jane zajmie nasze łóżko, a my jakoś sobie poradzimy.
Excellent! Twój mąż jest ekstra! O, no dobrze, jakoś dam radę. Och, widzisz, Aniu, przyjechała królowa. A ja się wcale cioci nie dziwię. Na pewno ma bardzo wygodne łóżko w swoim domu. A, czas na ciasto. Takiego ciasta na pewno jeszcze nie jadła. Mamo, mamo, zobacz, jaką dostałem czapkę od Jordana. Jordan jest super. Oj tak, Jordan może i jest małomówny, ale bardzo lubi dzieci. Wow, synku, wyglądasz super w tej czapce. No, Jordan jest super.
Aha.
Szczerze ci powiem, babciu, że jestem zaskoczona. Czym, wnusiu? Myślałam, że ten mój kuzyn to będzie jakiś elegant, a on wygląda gorzej niż ja. Już na pewno szykujesz na niego jakąś zasadzkę, co? No raczej, babciu, tylko wiesz, no myślałam, że to będzie jakiś mięczak, a on na takiego nie wygląda. Musisz się bardzo postarać, wnusiu, wymyślić coś naprawdę ekstra.
O, wiecie co, ja mam świetny pomysł. Wybierzmy się nad jezioro.
Jezioro? A nie nad morze? <laughs> Oj, kuzynko, tu niedaleko jest jezioro, będzie fajnie, zobaczysz.
No właśnie, rozpalimy ognisko i zjemy kiełbaski. Kieł co?
Kiełbaski, one są przepychota.
No, myślę, że będą ci smakować.
Okej, w takim razie wybierzmy się nad jezioro. Babciu, może go utopię. O, wnusiu, wiesz co? Może dzisiaj jeszcze mu odpuść. Przygotuj coś fajnego na następny dzień. O, dziś niech się trochę rozgości. No dobra. O, dobrze, że zapakowałam mój ulubiony strój kąpielowy. Aha, wezmę piłkę i ponton i jeszcze pistolet na wodę.
Aha.
Będziesz się ze mną bawił? Proszę, jesteś teraz moim ulubionym kuzynem.
Aha. Pierwszy raz w życiu mam taką pustkę w głowie. Och, muszę coś wywinąć. Bez tego się nie obejdzie. Tylko co? Kochani, to zadanie dla was. Dajcie znać w komentarzu, czy macie pomysł, co wredna Ania mogłaby wywinąć swojemu kuzynowi. Pamiętajcie, że wredna Ania jest naprawdę wredna, a więc to musi być ekstra plan. Najlepszy pomysł wykorzystam w swojej historyjce. No to co? Do usłyszenia w kolejnych odcinkach na kanale Bajolanki.